Man on a mission, I'ma get it. You know I be on a what? Yeah. You know I be on a what? Man on a mission, I'ma get it. You know I be on a what? Yeah. It's all hard, ain't no fear here.
Kolejny rok zapraszamy Was na szkolenia szlifujące Wasze umiejętności. To tutaj, w kontrolowanych warunkach, będziecie mogli przetestować swoje motocykle i poznać reakcję swojego organizmu w sytuacjach ekstremalnych. Pokażemy Wam, jak prawidłowo i jak bezpiecznie awaryjnie hamować, jak wychodzić z trudnych zakrętów. Czekamy na Was, bo trening czyni mistrza.
Yeah. You know I be on the way. Man on a mission, I'ma get it. You know I be on the way. Yeah, man, we coming for them things that they said I couldn't have. Get the team. I got a vision for the things you ain't believe. And here's the motto: hard work, this over everything. Huh. It's that comeback. I'm calling plays, hit the pass, then the run back. Yeah, I'm far ahead, ain't gotta run laps. But we ain't letting up, we never done that. Ain't nowhere to hide.
Chciałem Wam polecić szkolenia tutaj na motoparku, z tego względu, że na każdym poziomie się czegoś nauczycie. Chłopaki są tutaj tak wyszkoleni, tak prowadzą te szkolenia, że pod daną osobę to prowadzą, nie pod grupę, tylko pod osobę. I to jest najlepsze w tym wszystkim, że mogą pomóc na każdym poziomie każdemu, od początkującego do zaawansowanego poziomu.